Witam Cię na moim kanale. A że pierdyknęło na Oceanie Spokojnym, to nie mogło tego zabraknąć. Tongo. Królestwo Tonga. Dobra, koniec y, stylizowania się na y, ruch oporu i pana Reagana. Czas zacząć to moje y, jękolenie i mówienie. Y, I, I powiem, że chciałem zabłysnąć czymś y, szczególnym i oryginalnym na początek tego filmu. Y, I chciałem, wiecie co, zaprezentować, że o, tu jest Polska, a w dzisiejszym e, odcinku albo w dzisiejszej prognozie pogody będzie chmu-, pochmurno w całej Polsce. No i chciałem powiedzieć, że wszystkie pogodynki e, będą miały ciężki orzech do zgryzienia, e, no ale nie, nie znałem imion i, i wiecie co? Natrafiłem na taki tekst, że pan Jacek S. będzie miał dziewięć zarzutów. Dobra, kompletnie to nie jest e, z, połączone z tematem odcinka, aczkolwiek ta chmura ma średnicę tak z grubsza, tu jak ją cyknięto, fotkę tejże chmurce, czterysta kilometrów. Dla mniej kumatych czterysta kilometrów to jest mniej więcej tyle. Tak z grubsza. Od Krakowa po Olsztyn byłaby taka chmura. To, co tutaj widzicie, wpisałoby się w Polskę idealnie. Elegancko byśmy tego naszego polskiego ziemniaka przykryli czapeczką po wybuchu wulkanu. I teraz tak, ja sobie przy, przygotowałem kilka e, zdjęć, kilka filmików. Kompletnie nie mam pojęcia, czy ja mogę to e, publikować, czy jakieś tam źródła muszę załączać. No, jak zwykle, na pałę i do przodu. Ktoś będzie mamrotał, że e, użyłem jego materiałów, zdejmę film. Albo mi zablokują kanał. Tyle. Mm. No ale co? E, jest e, Królestwo Tonga. Gdzie ono się w ogóle znajduje? Ktoś wie? Ktoś odrobił już pracę domową? Ja przyznam szczerze, nie wiedziałem. To jest tu. Australia, Nowa Zelandia i tu jakbym to zlikwidował, to na Google Mapsach w tym widoku takim mapowym kompletnie tego nie widać. Dopiero trzeba włączyć e, satelitę i widać, gdzie to jest. Pozwolicie, że kliknę. Aha, to mi się ta odległość. Cyk. I to są te wysepki. A tutaj ten czerwony znak to jest miejsce, gdzie jest ten wulkan. I teraz powrócę. czterysta kilometrów.
Tak, nadążamy. A od tego wulkanu do stolicy jest ich sześćdziesiąt pięć. To wszystko tutaj będzie, czy jest przykryte, czy wtedy było przykryte, już teraz trochę pewnie przewiało, taką czapką. I w ogóle, e, a pytanie, który to był ten? A, to był ten filmik. E, pierwotnie ten, już nie jestem w stanie znaleźć tych materiałów, gdzie było po prostu z góry puszczane, ale to w pierwszym momencie dla mnie wyglądało, jakby to była erupcja podwodna. A to jest, ta chmura odbiła się od, od atmosfery. I w ogóle widzicie shockwave? Przepraszam, że ja tak klatkuję, ale tu idzie shockwave. Shockwave. Ze staropolskiego fala uderzeniowa. Patrzcie, jak to pięknie się odbiło od górnych warstw atmosfery. Nie wiem, na ile to kilometrów musiał wybić. Znajdziecie sobie w internetach. Obstawiam, że nie wiem, jakieś sześćdziesiąt. Też pewnie. Ale to po prostu cudownie. Cyk. I taki szklany sufit. Naprawdę myślałem, że to jest, bo powiedzcie, że głupek, ale myślałem, że to jest erupcja podwodna. No i dobra. Co tu jeszcze przygotowałem? Generalnie fajnym źródłem wiedzy okazał się dla mnie bankier i link do tego artykułu zamieszczę w opisie, bo i jest jakiś dodatkowy filmik, jak z kosmosu widać, jak to pierdyknęło. No, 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 propsy za to, że chłopaki i dziewczyny się przygotowały. O, i tutaj idzie fala uderzeniowa. I, i nastawiły satelity. Nie czytałem, przyznam szczerze, nie czytałem, ale pewnie od jakiegoś czasu podejrzewam, że dymił ten wulkan. I można było się z tego spodziewać, że w końcu wybuchnie. Szczególnie, znaczy szczególnie, nie szczególnie, że sam wulkan, czy ta wyspa Hunga Tonga, bardzo fajna, powstała w dwa tysiące czternastym roku, co było dla mnie no też jakimś tam od-, odkryciem, że no, no, wzięła i się powstała. I to też było na skutek wybuchu, tym razem podwodnego wulkanu, i dopiero ta wyspa powstała. Z czego na-, naukowcy myśleli, że ona w przeciągu tam kilku e, miesięcy e, ulegnie zatopieniu. Nomen, nomen, nie, do, nie, znalaz-, nie znalazłem, dlaczego ona miałaby się, nie wiem, zatopić, co pod spodem niczego nie było, czy jakieś y, pływy, fale, nie wiem, jak wiecie, to, to, to napiszcie, będzie to fajne uzupełnienie.
Ale w dwa tysiące siedemnastym już stwierdzono, nie, że ona tak jeszcze do dwa tysiące czterdziestego pięćdziesiątego powinna przetrwać. To tak jakbyśmy teraz wzięli kredyt, wybudowali tam chałupę, to byśmy zdążyli go spłacić. E, z tym, że czternastego stycznia znowu tam pierdyknęło. E, I teraz e, tam jakieś tsunami dwa metry i tak dalej. Gdzieś czytałem, że osiemdziesiąt metrów, osiemdziesiąt metrów, to byłoby grubo. osiemdziesiąt centymetrów tsunami miały. E, no ale ta wyspa już nie wygląda tak. Zresztą e, jakieś tu se zdjęcia wziąłem. Teraz wygląda tak ta wyspa, a wcześniej wyglądała, tutaj pan narciarz, tutaj jakiś linoskoczek, cyk, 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 a wcześniej ona wyglądała troszeczkę inaczej, o, tak mniej więcej. To teraz jest już płaska. W ogóle patrzcie, jak fajnie natura szybko zawłaszcza to, co jej. Ale dobra. E, też stwierdziłem, a gdybym się chciał tam wybrać, to samolotem by to zajęło prawie dwie doby. E, szczególnie, że, znaczy, ale jak już próbuję znaleźć konkretne połączenia, to Google w tym, w tym momencie nie, po, nie pomaga. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że w momencie, kiedy tutaj coś pierdyknęło, to, to loty raczej nie będą obsługiwane. Tu wulkan, tutaj wyspa, e, stolica, stolica, hmm. Zaraz do tego dojdziemy, do, do stolicy. E, czy po prostu no nie ma takich lotów i gdzieś trzeba jakąś, nie wiem, łód, łód, łódką z Fidżi. A właśnie, jakbym sobie do Fidżi wziął, cyk, będzie już lepiej. Też jeden dzień, osiemnaście godzin. Dobra. Nie zanudzając, jeszcze, nie wiem, trzy ciekawostki na temat tego, tego co tam się dzieje. Tylko ja sobie tutaj wrócę. Po pierwsze, doedukowałem się. Jest to państwo, które liczy około stu tysięcy mieszkańców. Jest to jakaś tam monarchia. I co jeszcze? Od dwa tysiące szesnastego roku mamy z nimi stosunki dyplomatyczne. I to było ostatnie państwo, z którymi takowe, ostatnie państwo zjednoczone w narodach hmm, należące do O N Z, z którym takowe stosunki nawiązaliśmy. I fun fact, jak czytałem, no bo trzeba się do, dokształcać, to zaznaczyłem sobie fragment a, o tym, że mm, nawiązaliśmy i potwierdziłem to w dwóch jakże e, ważnych źródłach. Jeden to było we Wprost, a w drugie jakimś innym periodyku, znaczy periodyku, no teraz to już nie jest periodyk, tylko strona internetowa, więc wydaje mi się, że to ta informacja całkiem legitna, ale to, co mnie rozbawiło prawie że do łez, to o tym, że ta wysepka i te sto tysięcy mieszkańców wy-, wypowiedziało wojnę w trzydziestym dziewiątym roku Niemcom po agresji na Polskę. Serio rozczuliła mnie ta, e, ta informacja. A, tu jeszcze sobie przygotowałem, a widzicie zresztą, całe dwa procent chyba wysiłków wkładam w ten, w ten kanał, więc jeżeli, sorry za chaotyczne przedstawianie czegokolwiek, ale od tej wyspy do tej wyspy to wszystko jest teraz zadymione. Grubo. Watoa Pangai, tak? Watoa Pangai. No, nie, Jezu. Nie najlepiej się teraz żyje w tym rejonie świata. Tutaj taki grzybol nuklearny niemalże. Dobra, tyle. Jeszcze sobie zobaczę. Nie, no, ten prezenter to naprawdę skradł mój show. Co ja jeszcze tu przygotowałem? E, chyba wszystkie sucharki. Dobra. Pierdyknęło to pierdyknęło. Jak to mówił pewien prezes, na co drążyć temat? Nie po raz pierwszy, nie po raz ostatni. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.